Cześć, witam was bardzo serdecznie.
Trzydzieści sekund do pojawienia się stworów.
Ja jestem SkinO, a to jest gra League of Legends. Nagrywam ją już trzeci raz, ponieważ coś z tymi nagraniami z Lola jest nie tak. Bo albo Fraps, Fraps mi Lola nie wychwytuje, albo po prostu nagrywa z jakimiś błędami. Mam nadzieję, że już jakoś te błędy wyeliminowałem i dobrze mi się
Nigdy nie postępuję fair.
Pierwsza krew.
nagra filmik. Yy, słuchajcie, nie będę tutaj dużo gadał, bo nie jestem jakimś super graczem w Lola, ale postaramy się tutaj za dużo nie umierać.
Pojawiły się stwory.
Niestety przeciwnicy mają pierwszą krew, także troszkę, troszkę golda już dostali.
Dlaczego? Bo tak.
No ale okej, ale okej. Idziemy sobie w takim razie midem, czyli tą, yy, tym środkowym polem.
Krew dla Noxus.
No i właśnie, Katarinka. Katarina ma mm, cztery czary. Pierwszy czar właśnie przed chwilą go użyłem. Jest pod Q. Jest to właśnie taki rzut sztyletem. Yy, Im bardziej zwiększymy ten poziom,
Jestem tego pewna.
yy, ten level tego sztyletu, yy, tym więcej, yy, tym więcej tych sztyletów <clears throat> wyrzucamy i więcej te sztylety zadają obrażeń o większej liczbie przeciwników.
Cała przyjemność po mojej.
I tak, weźmiemy sobie teraz wirek, ja chcę wam tutaj pokazać. Właśnie, mamy wirek, coś takiego. Bardzo przydatne, jeżeli wbijemy się w grupę przeciwników. Możemy naprawdę zadać dużo, dużo,
Niech poleje się krew.
dużo obrażeń. Okej. Spróbujmy tutaj nie zginąć.
Tylko głupcy się wahają.
Nigdy nie grałem przeciwko tej postaci, która jest właśnie ze mną teraz tutaj. Pierwszy raz w ogóle widzę te postacie tak naprawdę na oczy, ponieważ ponieważ dawno w Lola nie grałem. Była właśnie jakaś rotacja bohaterów, co jakiś tam czas są rotacje bohaterów i możemy zagrać bohaterami, którzy są zablokowani, których trzeba by było po prostu kupić. Wow. Wow. Coś czuję, że będzie kiepsko.
Zatańczmy.
No okej, postarajmy się tutaj jakoś nie dać strasznej plamy, na początku zwłaszcza.
Przyjaciół trzymaj blisko, a wrogów w niepewności.
A będzie ciężko. Okej, okay, weźmy sobie w takim razie ten sztylet. Kurczę, strasznie on dużo yy, zabiera mi hapsa. I to już tak na początku. A co dopiero później. No ale okej.
Zniszczono twoją wieżę.
To mi się podoba.
No to już nas tam ładnie puszują, coś czuję, że będzie przegrana. No ale pokażmy do końca ten y, odcinek
Nikt nie postępuje fair.
Przeciwnik pokonany.
i tę rozgrywkę.
Jestem tego pewna.
Wow. Nie, właśnie. Pod E mamy kolejny czar. Jest to właśnie takie rzucenie się w przeciwników.
Dlaczego?
Jest to bardzo przydatne, jeżeli chodzi o użycie ulti, o którym zaraz będę mówił przy szóstym levelu. I,
Pora na kłopoty.
i przy ucieczce. Przy ucieczce bardzo nam się przydaje. Nie raz, nie dwa miałem taką sytuację, że no miałem końcówkę H P i trzeba było jednak uciec. I właśnie to mi pomagało. Kolejne tutaj czary to jest zmęczenie. Jest to kolejna bardzo przydatna rzecz, jeżeli chodzi o ucieczkę. Możemy zestunować, czyli po prostu osłabiamy przeciwnika
Przyjaciół trzymaj blisko, a wrogów w niepewności.
i możemy właśnie użyć wtedy tego odskoku i możemy uciec i uchronić się przed śmiercią.
Sojusznik pokonany.
Możemy również, jeżeli przeciwnik ma już końcówkę H P i biegnie pod swoją wieżę, nie możemy go pod wieżą oczywiście bić, bo ta wieża zacznie nas tłuc, więc używamy właśnie tego, tego czaru, czyli zmęczenia, i możemy wtedy zaatakować go do końca i dobić.
To intrygujące. Do rzeczy.
Pod F mamy, co mamy? Błysk. Jest to po prostu przemieszczenie się, szybkie przemieszczenie się, czyli jak gdyby tak, kolejna ucieczka
Czyżbym czuła Za taki strach.
Mm, kolejna ucieczka i, i po prostu szybciej możemy wrócić na linię. Pod B mamy tylko i wyłącznie cofnięcie się do naszego,
Tylko głupcy się wahają.
naszego, naszej bazy. Ok, mamy ulti, już coś możemy... Ale strasznie mocna jest ta postać, strasznie ciężko mi się tutaj gra.
Nigdy nie postępuję fair.
Strasznie mnie tu tłucze on, no ale okej. Tam nas strasznie pusznęli, zaraz w ogóle zobaczę, kto tam jest. Eee, co tu mamy, co tu mamy? No, słuchajcie, powinni sobie dać spokojnie radę.
Dlaczego? Bo tak.
Ale jakoś im tam nie idzie zbytnio. Kurczę, mam nadzieję, że się nagra ten odcinek, bo bardzo chciałbym zacząć nagrywać właśnie Lola.
Pora na kłopoty.
No ale zobaczymy, zobaczymy jak to wyjdzie i co to będzie.
To intrygujące.
Ojejku, ciężko tutaj będzie, ja się tam nawet boję do niego rzucić.
Sojusznik pokonany.
Bo coś czuję, że ładnie oberwę.
Przyjaciół trzymaj blisko, a wrogów w niepewności.
Sojusznik pokonany.
Do rzeczy.
Oj! Ale bym się wybrał, no ale okej.
To mi się podoba.
Okej, dajmy tak. Rozma- rozwalmy te creepy.
Tylko głupcy się wahają.
Okej, słuchajcie, to co ja biję i to co od nas idzie, te niebieskie i czerwone, to są creepy. Można je również nazywać minionami, co jest pra- bardziej prawidłowe.
Niech poleje się krew.
Ale różne szkoły są gry w Lola, różni ludzie różnie nazywają te potworki, stworki, czy jak tam wolą.
Nie ma odwrotu.
No i staramy się ich jak najwięcej rozwalić, żeby jak najwięcej jednak złota uzyskać. Okej, spróbujmy się tutaj do niego wybrać. Ja wiem, że zginę, no ale...
Taniec ostrzy!
No właśnie, jest, jest kłopot z nim. Jest duży kłopot. Strasznie silny przeciwnik, jak dla Katariny.
Jestem tego pewna.
No ale...
Pora na kłopoty.
No zobaczymy, co to będzie. Też kiepsko to widzę. On również wali z dystansu. Ja nie za bardzo mogę tam jakoś do niego na spokojnie podejść.
Przeciwnik pokonany.
Dlaczego? Bo tak.
Okej, niech te creepy już tutaj dojdą do tej wieży. Ja sobie spróbuję tutaj troszeczkę zaraz.
Jestem tego pewna.
Okej, nasze creepy już tu idą. Dobra, ja się cofam. On gdzieś tu idzie. Ja nie wiem, czy... Nie wiem właśnie, czy on się czasami... Eee, coś zepsułem.
Nie ma odwrotu.
Sojusznik pokonany.
Oj. No dobra. Nic, troszkę zepsułem.
To intrygujące.
<clears throat> Okej, mamy tutaj Pomagiera. Nie wiem, po co on tutaj.
Do rzeczy.
Albin. Jak on? Mm, Draven.
Przyjaciół trzymaj blisko, a wrogów w niepewności.
Sojusznik pokonany.
Nie wiem, po co on w ogóle tutaj przyszedł. Kurczę. Dobra, już sobie idzie. Bardzo dobrze.
Tylko głupcy się wahają.
Zniszczono twoją wieżę.
Eee, robimy tak. Robimy tak.
Udało ci się zabić wroga.
I super. Widzieliście? Można szybko zaatakować. Można go zestunować zmęczeniem, bo on już właśnie chciał uciekać tutaj pod wieżę.
Nigdy nie postępuję fair.
Mnie zaczęła wieża bić. E, można właśnie go zestunować, można użyć ulti, można jeszcze wirek i oczywiście na koniec, jeżeli już ma malutko H P, możemy użyć sztyleciku
Czyżbym czuła zapach strachu?
i możemy go ładnie ubić.
Zniszczono twoją wieżę.
Okej. Tam już nas i tak strasznie puszyłem, także tak czy siak
Przeciwnik pokonany.
Dla Noxus.
tego nie wygramy. O właśnie, widzicie, on już tutaj y, się ten teleportuje. Ja sobie ucieknę do tyłu. No i teraz będzie mnie chciał pewnie ubić za to, że go zabiłem. Jakie on ma, jakie on ma statystyki? Gdzie on tutaj jest? E, tutaj. Okej.
Przeciwnik został seryjnym zabójcą.
Jestem tego pewna.
Koniec serii.
Okay. Na razie nie ma co podchodzić. Oni tutaj sobie podejdą pod wieżę właśnie. My zrobimy tak.
Pora na kłopoty.
Troszeczkę go obiłem. A, obijmy go, obijmy, bo za ten czas nam się zregeneruje to ulti i jakoś tam będziemy mogli go zabić.
Nie mam sobie Tylko głupcy się wahają.
No właśnie, tutaj widzę, że przed nim trzeba e, bardzo uciekać. I da się jednak uciec przed tymi jego atakami.
Do rzeczy.
Niestety nie mam ulti, ale to nic. Za chwileczkę ono się zregeneruje. Oj. Już jest niestety dwóch. Dwóm to ja raczej nie uradzę tutaj.
To intrygujące.
Mogę ich jedynie troszkę obić. No ale okej. Hm, może myślał, że ulti użyję, może nie.
Nie ma odwrotu.
Ale troszkę go obiłem. <clears throat> Widzicie, wynik mówi sam za siebie. Nie jest cudownie, nie jest najlepiej.
Przyjaciół trzymaj blisko, wrogów w niepewności.
Bywało gorzej, bywało lepiej. Ja tutaj nie za bardzo mogę. Niech on podejdzie pod wieżę najlepiej. I wtedy będę jakoś tam mógł go obić.
Dlaczego? Bo tak.
Udało ci się zabić wroga.
No i pięknie.
Zatańczmy.
No i pięknie. Ja się szybciutko za ten czas cofnę, coś sobie kupię.
Sojusznik pokonany.
<coughs> Dopóki jego na linii nie ma.
Przeciwnik pokonany.
E, Okej, kupujmy sobie szybciutko coś. No właśnie, składamy pierwsze, jak to się nazywa? E, mieczopistolet.
To mi się podoba.
Najpierw na Katarinie składam mieczopistolet.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Ja składam, mówię, że ja, bo e, różne szkoły są składania postaci, prawda?
Seryjny zabójca.
Każdy tam jakoś pod siebie lubi składać. Ja sobie zawsze tak składam Katarinę, gdzieś tam mnie chłopaki kiedyś nauczyli, e, jak żeśmy grali.
Nigdy nie postępuję fair.
I tak sobie po prostu katę składam. Później sobie kupię budki, budki maga.
Nie mogę się doczekać.
Pewnie gdzieś są w dżungli przeciwnicy, bo tutaj... A nie, są, okej, okej. Dobra, czyli tylko u mnie na linii nie ma.
Przyjaciół trzymaj blisko, a wrogów w niepewności.
Boję się, że... Oj! Gdzie ty tam idziesz? Okej, tu troszeczkę obijemy i może wieżę się uda coś obić.
Żadnej litości.
No właśnie, już się cholernie... O, nie mam szans, no ale okej.
Cała przyjemność po mojej stronie.
Zostałeś pokonany.
No nic, no nic. Mam nadzieję, że tutaj tej wieży nie puszczą, ja tu dam sygnał, chociaż wątpię. Chyba rozwalą ją.
Zniszczono twoją wieżę.
No niedobrze, niedobrze. Co tu się dzieje? Ojejku. Biegają gdzieś tutaj, masakra, co tu się w ogóle dzieje. Okej, przenieśmy się w takim razie tutaj. No kurczę, przecież się teleportowałem. O co tutaj chodzi?
Sojusznik pokonany.
Nie wiem, czemu to nie zadziałało, aż się zdziwiłem.
Zatańczmy.
No ale nic, staramy się kurczę bronić. Tutaj jakiś widzę już gdzieś idzie. Trochę się właśnie obawiam, żeby oni gdzieś mi tutaj z krzaków nie wyskoczyli w kilku, bo będzie źle. Tutaj master leci.
Sojusznik pokonany.
Nie wiem, czy to jest dobry pomysł, żeby tu za nim lecieć. Tutaj coś było.
Jestem tego pewna.
Yy, no właśnie, co tutaj mamy? To jest master, to nie, dobra. Yy, cofam się na swoją linię. W takim razie oni już gdzieś tutaj się aż biją, także no jest to do przegrania.
Do rzeczy.
Konkretnie do przegrania. <clears throat> No ale nikogo w ogóle nie ma. Tu na linii, tutaj yy,
Niech poleje się krew.
strasznie źle grają. No niestety dwóch już tutaj, ojejku, trzech.
Nigdy nie postępuję fair.
Ja tu z nimi nie mam szans. Okej, master tutaj leci.
Dlaczego? Bo tak.
Nie mam ulti, kurczę, nie mam ulti, bo tam zużyłem. O matko kochana, co tutaj
Zostałeś pokonany.
się dzieje? <clears throat> Nie, nie, to to już raczej nie wygramy. Okej, buty, tak? Buty.
Sojusznik pokonany.
Buty maga, obuwie maga, o właśnie, obuwie maga trzeba kupić kolejne. No ale na razie kasy na to zbytnio nie ma. Tu już nas ładnie puszują. No i tak, sygnalizują, sygnalizują i gówno z tego, bo tutaj już jeden sobie idzie, ma to gdzieś. No ale nic.
Nie ma odwrotu.
Ja sobie tutaj pójdę z nimi.
Albo tędy pójdę, może ich zaskoczę gdzieś tam. Będą mieli mniej H P.
Pora na kłopoty.
Może się uda kogoś ubić. Właśnie, oni tutaj wychodzą. Nie wiem, czy nie idą na topa. Nie.
Dlaczego? Bo tak.
No, oni chyba będą szli. Kurczę, boję się tutaj łeb wystawić. No właśnie, oni są tutaj.
Jestem tego pewna.
Udało ci się zabić wroga.
No, troszeczkę im sksułem.
Żadnej litości.
Ale teraz to najważniejsze, żeby... Żeby jakoś się bronić, chociaż troszkę.
Tylko głupcy się wahają.
Sojusznik pokonany.
No kurczę, czemu ta wieża zawsze mi nie leje? No to jest chore.
Krew dla Noxus.
O matko. No nic, tutaj raczej sobie już rady nie damy w tej rozgrywce.
Nigdy nie postępuję.
O. Dobra, cofnę się, bo mało życia.
Koniec serii.
Buty sobie mogę kupić.
Przyjaciół trzymaj blisko, a wrogów w niepewności.
Kolejne będę się starał kupić Rabadona. Rabadon? Chyba tak to się nazywa. Tak, Rabadon. Ale coś czuję, że mi
Czyżbym czuła zapach strachu?
Zniszczono twoją wieżę.
się nie uda, bo po prostu nie zdążę. O, tu już się ładnie dzieje.
Pora na kłopoty.
Hmm. Piszą tutaj wszyscy milem, tak? No i co to da?
Cała przyjemność po mojej stronie.
No wątpię, żeby się udało. Jak tu ma dziewiąty level, ten ma dziewiąty. Ja nie wiem w ogóle, jak oni levelują tutaj, no ale okej.
Do rzeczy.
Się będę troszeczkę z tyłu trzymał. Może mi się uda.
Przeciwnik pokonany.
Okej, nie zużyłem ulti. Na szczęście.
Nie ma odwrotu. Następnym razem uciekaj.
Przeciwnik został seryjnym zabójcą.
I chyba...
Przeciwnik został seryjnym zabójcą.
No właśnie.
Dwa trupy na koncie wroga.
Patrzcie, ile ten miał życia. Po prostu końcóweczkę i oni tego nie zabili, także... No nie będę tego komentował.
Sojusznik pokonany.
Okej, damy tak, bo no tak jak mówię, wynik mówi sam za siebie, gra naszej drużyny jest, no właśnie, jaka jest.
Unicestwienie.
I niestety porażka. Yy, słuchajcie, będę próbował i starał się jakoś dobrze obrobić ten filmik, żeby jednak to yy, ładnie współgrało ze sobą i żeby jakiś tam w miarę dobry efekt tego był nagrania. I mam nadzieję wrzucać te filmiki yy, no częściej, częściej, bo LOL bardzo mnie przyciągnął, bardzo lubię tą grę. Yy, I będę się starał troszeczkę podnieść swój poziom wiedzy, jeśli chodzi o tą grę. Także trzymajcie się i do następnego. Papa.